To dopiero oddział. Przyszły rozkazy, dostaliśmy zielone światło. Więc łapcie za sprzęt i spadochrony. Lecimy do strefy wojny.
Witam Was serdecznie z tej strony Dr Suchy. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek z poszukiwań mądrych orłów.
Cele uznajcie za wrogie.
Dawno tego odcinka nie było. Były dwa, to jest chyba trzeci. Dzisiaj zajrzeliśmy sobie do Battle Royale Solo. Zobaczymy, czy tu jakieś mądre orły są. Jak zawsze na początku łamiemy sobie kolanka i trafiamy do... Gdzie? Do gułagu, tak. I mamy przeciwnika i damy mu wygrać. Albo zobaczymy. Strzelbę? Dobra, strzelbą. Wygrał. 24 level. No to zobaczymy, czy to jest mądry orzeł, czy nie. A co to? O, mam przeciwnika. O, atakuje. Zwyciężył. Plecy ma. <laughs> Czyli nawet nie zobaczyliśmy, czy to był mądry, nie? Tutaj mamy poziom 7. Poziom 7. Czyli początkowy, ja mam drugi. Zobaczymy jego decyzje, jego pomysły. A jak na razie ma problem z poruszaniem się troszeczkę. Celowuje.
Oznaczam cel.
O, oznaczył sobie. Coś tam, coś tam wie. Ale podejmuje walkę. Hejtuje się od razu. Ja nawet o tym wspominam. No i Zmienił sobie broń. O, zbił go. I plejty. Elegancko. O. Będzie podjazd. Wiadomo. Ale powiem wam szczerze, że miło jestem zaskoczony. Poziom 7, ale nie boi się konfrontacji. Szuka. Szuka walki. Nie, tu nie skoczysz, tu skoczysz. Szybka. Po rurach tu. Chcę wybić szyby. Jednak. Claymora. Mający. Błyskowy. To jest błyska. Szuka. Szuka, znajdziesz. Tam jest na dachu chyba. O, <laughs> wyczekany. Zła decyzja. Nodi. Nodi go pokonał. A ja nawet nie zwróciłem uwagi jak poprzedni. A nie, Nodi cały czas jesteśmy z nim. Jesteśmy z nim w gułagu. Nodi poziom 7. Wylosuję go. Pewnie wylosuję. Jaska X19 Nodi. Fight. To wygra. To wygra. Uuu, Nodi dostał pierdy. Jaska X19. Jaki poziom Misiek ma? Albo Miśka.
Oznaczam kontrakt.
538. I już od razu kontakt weźmie. No to powiem wam, że tutaj nawet jak ktoś ma niski level, to i tak podejmuje walkę, więc spoko. Wziął kontrakt. To teraz wymyśli. Granata miał, mógł sobie wziąć. O, a czyżby nas podsłuchiwał? Siano. Ma dwie takie same bronie.
O, super. Nie podjął walki? Pod tobą mi się. Ale zobaczcie, 538 poziom, ale na kucaka. A jednak nie wstał. Tu masz, o, lepszą. Mecie. Chyba w mecie. Trafi? Trafił. <laughs> Ale on już poszedł na ten i ma w plecy. O! Położył gościa. Brawo. A, bo on w tamtym budynku ma swoje zlecenie. Biegnie do budynku. Przeładuj sobie. Co robisz? On kombinuje. Tu masz go. Dymny rzucił. Jemu ułatwił, nie sobie. Ale dobra, podejmuję. A na razie 2 kile. Z prawej strony miałeś go. Amir. Gratuluję wygranej. Ciekawe, Amir jaki ma... O, Amir ma 146 level. A ten skin to jest game over. Kurde, ja też mam go, tylko nie pamiętam z czego. Ma 10 koła. Ma superi. Snajperkę. Wziął BSP. Jawko. O, porusza się całkiem, całkiem żwawo. No jak na 146 level, spoko. Chyba że to jakieś fejkowe konto, tak jak moje.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Co on kombinuje? Co Amir kombinuje? Tu jest jakiś rzut. Ale nie jego.
Potrzebny zwiat!
Teraz bez sił. No jak na razie mądrych orłów tutaj nie ma. Znalazło się kilka na odnowie solo, ale na Battle Royale, jak na ten moment, powiem wam szczerze, jestem mile zaskoczony.
Oznaczam kontrakt.
Aż mam ochotę ja zagrać sobie solówkę. No oczywiście na swoim koncie. Choć kusi, żeby na tym koncie zagrać, ale tam broni nie ma nic.
Wypatrywać wroga.
Drugi level, także nawet nie mogę sobie zmienić. Z góry narzucone. Rozgląda się, kombinuje.
Nadlatuje chmura gazu.
Ciekawie, ciekawie. Muszę się wam przyznać, że ostatnio na odnowie takie bęcki zostaje, że nawet jak jesteśmy w trójkę, w dwójkę, czasami to aż w głowie się nie mieści. Takie zdenerwowanie. Sprawdza kąty. Zlecenie sobie zaznaczył. Tam widział, jak ktoś się strzela. Albo nie widział. Wchodzi na wyższy budynek. Straży w dziuple. Będzie tu siedział? Jak będzie tu siedział, to mądry orzeł. Nie, on cały czas się rusza. O! Snajpa skądś. To jest ziomek. Co on zrobił? Sam siebie zabił. <laughs> Oh my god. Sam siebie. Kogo nam da? Czy Amir jest w gułagu? Bo to jest pytanie. Czy Amir w gułagu? Czy kogoś innego nam da? Amir w gułagu już walczy. Ale sam siebie zabił. Nie fart. Termitem przyłożył sam sobie w czoło.
Co to było? On miał jakiegoś bota. Czy coś. No nie, to jest niemożliwe. Co tu się odpierdziela? <laughs> Ja nie wiedziałem, że na Battle Royale takie coś jest. No dobra, zobaczmy jego decyzję. Cały czas jesteśmy z Amirem. Amir, przypominam, ma level 146. I sam się zabił.
Zbliża się chmura gazu, bezpieczna strefa przeniesiona.
Ale zobaczmy, zobaczmy. O.
Skrzynie z zaopatrzeniem uzupełnione, radzę korzystać.
Ma ziomka koło siebie. Lejta masz. A nie wiem, ja mu chyba zaznaczył, gdzie ten ziomek był. W drugim budynku, po lewej teraz. Nalot. Wiesz. Co ty robisz? Nie.
Zostało tylko 25.
Tam nikogo nie ma. Miałeś gościa obok tego budynku. No mówiłem, że miał obok gościa. Wrócę Bliss. 629. Ma niszczyciel bunkrów. Ma też czujnik pulsu. Czyżby to był mądry orzeł? Czujnik pulsu.
Przemieszczam się tam.
Znaczył sobie. Kogoś musi widzieć. Tylko ciekawe, czy tu u niego w budynku, czy obok. No i wrócę Bliss. Został pokonany przez H4B4N3R0. A kto to jest? To nie mam zielonego pojęcia. Zobaczmy, jaki ma level. 850. I też czujnik pulsu. Miśki, proszę was. Ja wiem, że to jest jakieś rozwiązanie, ale Nie z tej strony cię biją. O, słyszy kogoś. I czujnik pulsu.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
A. Ale zobaczcie, Superi ma, kurde, takie na boczku. To jest taktyczne tam jakieś. Ile ma kili? 6 kili ma. Czyli to na pewno nie będzie mądry orzeł, bo się rusza cały czas, tu kombinuje. Choć za ten czujnik pulsu to jestem o krok, żeby mu dać.
Zbliża się chmura gazu.
To co on kombinuje tak naprawdę? OKR ma także, nie ma. U, to szybkie. To szybkie celowanie. Narobił hałasu. I go się położył. Dron, no. Też bym to samo zrobił. Chyba że się podniesie, ucieknie. Brawo dla niego. Mądre rozwiązanie. Bo ja bym wrócił na dach i zebrał hajs i tak dalej z niego. On chyba na pociąg będzie.
Jesteście w pierwszej dziesiątce, walczcie dalej. Uciekający pociąg. Wsiadaj do pociągu, jeśli chcesz uciec przed gazem.
Jak mu uciekł?
A na pewno chcesz.
O coś tu nam się przestawiło.
Doskonale!
No on wykombinuje. PSP kupił.
Proszę o przelot zwiadowczy!
Zbliża się chmura gazu, wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Ha! To nie będzie w strefie, misiek. Na pociągu masz dwóch. A i tu jeszcze ma ziomka. Jak on tu... Ziomek z... Goń go.
Zbliża się do was chmura gazu.
Jeszcze jednego ma po prawej stronie. Na górce. Ciekawe, ciekawe. Ma z prawej i z lewej strony gościa i właśnie chyba is dead. No też tak właśnie. O! Jednak nie. K4B4. Został zabity Bejerokej. A Bejerokej jakie ma? 850 level. Brawo. I położył. Wyczekał.
Zbliża się chmura gazu.
O, tamten się podniósł, miał selfa.
Proszę o przelot zwiadowczy.
Powiem, że ciekawa ta końcówka. Wszyscy snajperki super i na krótko. Miło, ciekawie. Ostatni BSP kupił. Cały czas się z tym gościem strzela.
To ostatnia szansa! Dokończyć robotę!
No, ciekawie. Wow. <laughs> Ale miał farta. A zaraz w gazie będzie. To kółko się z pociągiem przewija?
Chyba tak. No tak, to jest z pociągiem idzie. Ja bym też termity rzucał. <laughs> Znowu kolejny. Maski już nie ma. Zwycięstwo, mamy zwycięstwo. Moi drodzy, dzisiaj nie zdobyliśmy, żaden z graczy nie zdobył Mądrego Orła. Powiem wam, że ciekawie, ciekawie. Fajnie tak obejrzeć kogoś. Było troszeczkę mega słabych. No i ta ostatnia pula graczy, którzy mieli tam 850 level, więc troszeczkę już grali. Trochę mam niesprawiedliwość, że takie niskie levele łączy się z takimi wysokimi, bo to taki niski level nie ma w ogóle szans. Chyba że fartownie gdzieś tam jakoś przypadkowo coś uderzy, ale to jest 1 na milion. Gratulujemy zwycięzcy oczywiście. Do zobaczenia w następnym odcinku Pogody Ducha. Na razie.